Siemanko, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ważnych informacji prosto z świata Fortnite. Jednakże przed przejściem do jakichkolwiek informacji w dzisiejszym odcinku na tym kanale, to chciałbym wam bardzo podziękować za to, jak pozytywnie odbieracie wszystkie filmy na tym kanale właśnie z kamerką i pamiętajcie, że jeżeli chcecie częściej widywać filmiki z kamerką na tym kanale, to teraz zostawcie łapeczkę do góry. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie już do głównego tematu tego oto filmu, czyli do kilku bardzo ważnych informacji prosto z świata Fortnite. A więc, jak każdy z was powinien naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo dobrze wiedzieć, za każdym razem, gdy do gry Fortnite jest wprowadzona tak zwana ostatnia aktualizacja danego sezonu, twórcy gry wprowadzają też tam kilka przedmiotów, które pojawią się w nowym sezonie, który ma pojawić się za kilkanaście dni. W tym przypadku również tak jest, ponieważ jak sami dobrze wiecie, w ostatni wtorek do gry Fortnite została wprowadzona tak zwana właśnie ostatnia aktualizacja tego obecnego sezonu pierwszego w rozdziale trzecim, no i sami likerzy dali znać, że była to ostatnia aktualizacja tego sezonu. Oznacza to mniej więcej tyle, że już teraz wszyscy gracze powinni znać przebieg nadchodzącego wielkiego wydarzenia tego obecnego sezonu pierwszego, jak i przy okazji kilka rzeczy na temat nowego sezonu drugiego. Jednakże, no niestety, ale tak nie jest, ponieważ jak sami dobrze wiecie, twórcy gry jakiś czas temu załatali łatkę, która powodowała to, że likerzy dostawali jeszcze więcej wycieków na sam początek aktualizacji i niestety, ale teraz nie dostajemy już aż tak dużo wycieków po tych aktualizacjach. Jednakże sami likerzy dali znać, że wielkiego wydarzenia w tym obecnym sezonie na pewno nie będzie, a co ciekawe, dostaliśmy też informacje od innych likerów odnośnie nadchodzącego nowego zestawu startowego na sezon drugi rozdziału trzeciego. I tak wiem, że już wczoraj na kanale dałem wam znać o tym, że tamta skórka może pojawić się jako nowy zestaw startowy, który pojawi się do kupienia w sklepie z przedmiotami, jednakże mamy też informację na temat innego skina, który ma o wiele większe szanse na trafienie do zestawu startowego. A dokładniej to właśnie ten skin, którego możecie zobaczyć teraz w tle tego odcinka, jest uznawany przez większość likerów za skina, który pojawi się w nowym sezonie drugim rozdziału trzeciego i będzie on jako nowy zestaw startowy. Takie wiadomości zostały nam przekazane w ostatnich kilkunastu dniach, a tylko dlatego, że jeden z przedmiotów, które znajdują się w zestawie tego oto skina, ma wzmiankę, że pojawi się w zestawie startowym. A dokładniej mowa tutaj o tych kilofach, które możecie zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka, a co ciekawe, reszta przedmiotów, czyli skin, plecak, no i oczywiście malowanie do broni, mają wzmiankę, że będą w sklepie z przedmiotami. Oczywiście dodam tutaj od razu, że cały zestaw startowy na nowy sezon drugi rozdziału trzeciego nie będzie zawierał tylko skina, jak i kilofów, no i będzie on zawierał cały ten zestaw, który przedstawiłem wam w filmie i jest to malowanie, kilofy, plecak, no i oczywiście sama skórka. Do tego wszystkiego, jak przy każdym zestawie startowym, dochodzą jeszcze V-dolce i jest ich tam dokładnie sześćset, a cały zestaw startowy na obecną chwilę w sklepie z przedmiotami będzie kosztował około trzynaście złotych. Tak dokładnie, wystarczy zapłacić trzynaście złotych w Fortnite, żeby dostać skina, plecak, kilof, do tego jeszcze malowanie do broni, no i najciekawsze w tym wszystkim to jeszcze sześćset V-dolców. Jednakże zanim przejdziemy do dalszych informacji w tym odcinku na kanale, to chciałbym was wszystkich poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, powróćmy sobie do naszego głównego tematu tego oto filmu, czyli oczywiście kilku bardzo ważnych nowości prosto z świata Fortnite. No i jak sami dobrze wiecie, na tym kanale za każdym razem, gdy w grze pojawia się nowy zestaw startowy, pojawia się też konkurs, jednakże nie ogłoszę tego konkursu w tym odcinku na kanale, ponieważ co każde pięćset łapek w górę pod tym odcinkiem to jeden dodatkowy zestaw startowy dla was na filmie, który będzie tak jakby z omówienia tego zestawu startowego i ten film pojawi się już w nowym sezonie drugim rozdziału trzeciego. Tak więc zostawcie łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, ponieważ czym więcej łapek, tym więcej zestawów pojawi się w konkursie, który będzie już w sezonie drugim. No a teraz przejdźmy do dalszych informacji odnośnie tego tematu. No i tutaj muszę od razu wam dodać, że automatycznie musimy wykluczyć to, że przedmioty, które przedstawiłem wam w moim wczorajszym odcinku na kanale, będą zestawem startowym, no i już na pewno wiemy, że nie pojawią się one jako zestaw startowy w nowym sezonie drugim. Oczywiście oznacza to mniej więcej tyle, że nie będzie to zestaw startowy nowego sezonu, jednakże same przedmioty poza tym, że mogły być zestawem startowym, to miały też wzmiankę odnośnie tego, że będą one po prostu darmowe. Tak więc na obecną chwilę z tamtych przedmiotów pozostaje nam tylko i wyłącznie informacja odnośnie tego, że mogą być one darmowe i raczej wątpię, że pojawią się one w sklepie z przedmiotami. Oczywiście jest taka opcja, że pojawią się one w sklepie z przedmiotami, ale większość osób na Twitterze, no i ogólnie z postów, które pojawiły się w internecie, możemy dowiedzieć się, że przedmioty te zawierają wzmiankę promo w plikach gry, co oznacza, że mogą być one jako jakaś promocja. Jeżeli serio interesuje was ten temat bardzo dokładnie, to polecam sobie zobaczyć mój wczorajszy odcinek na kanale, ponieważ to właśnie tam wytłumaczyłem cały ten temat bardzo prosto i dokładnie. No i dodam tutaj jeszcze, że jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek odnośnie zestawu startowego już w nowym sezonie drugim rozdziału trzeciego, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie zestaw, a przy okazji każdemu z was przypnę jeszcze serduszka. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące nowego zestawu startowego na sezon drugi. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości.
Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym zestawie startowym i czy według was przedmioty te prezentują się fajnie, czy może jednak nie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!